Dzisiaj nagrywamy z Tymkiem odcinek Mity z Brookhaven. pięć mitów. Gramy z Tymkiem.
Cześć. Oj.
Dajcie suba i lajka. Ka, lajka to będziemy częściej robić takie filmy. Teraz, no i napiszcie w komentarzu hashtag, hashtag Brookhaven, to przypnę serduszko każdemu. Dobra, lecimy widzowie z pierwszym mitem. Tam. Dobra, dawaj. Idziemy. To widzowie pewnie dużo osób zna, ale taki szybki. Tą kartę trzeba wziąć.
I schodzimy na dół. Też da się na górę wejść, ale to zaraz.
No. No i my widzowie mamy...
No. I tu można drzwi otworzyć i jeśli macie premium, taką gwiazdkę niebieską,
To możecie odrzutowiec dać. To możecie odrzut...
a jeśli nie macie, to nie, to nie możecie. I normalnie da się nim latać. Czekaj na mnie.
Dobra. No nie ma, nie ma. <laughs> Dobra, idziemy po kolejny mit. Teraz, teraz to też każdy... Każdy pięć mitów po prostu robimy. Mhm.
No, no bo tylko tyle udało nam się znaleźć.
Dobra, i tutaj patrzcie.
Kartą? I wy jesteście na wy.
Ej, ale czemu ja nie mogę czerwoną macha?
Nie wiem.
O, jest. O i patrzcie.
Jesteście na wysokości.
No, jesteście chyba na najwyższym.
I też tam, da się tu też wlecieć helikopterem, ale helikopter też nie na ziemi. Wjeżdżamy.
Dobra. Też.
Teraz idziemy do policji.
Czemu mnie tu tepnęło? No do policji.
To wyskakuje.
Dobra. Tu widzowie będzie kot, a później pójdziemy do kina widzowie z tym kodem.
Ale najpierw musicie jechać, bo tam będzie kod. Gdzie ty jedziesz, Xavier?
No tutaj do policji.
Ale, je, ale jeszcze trzeba do bazy.
A dobra, dobra. No i widzowie, jeszcze kot jest.
I,
Jeszcze taki kot jest. Tego.
i, i tu czy ktoś dał losowe graffiti na podłodze.
Pokażę wam widzowie. Ja widzowie pokażę wam jaki kot.
Co to jest?
Dobra. Jesteśmy. Dawaj Tymek też wejdź. Oj, patrzcie, wpisujemy je pięć, cztery, cztery, dwa, jeden. O.
Jakie dwa?
No.
No i teraz na, je, jedziecie do policji.
No i, i teraz jedziemy do policji.
No i teraz widzowie tutaj wchodzimy.
Do celi. Następnie tutaj. Wy chyba znacie, że tu jest wentylacja. Oj.
No.
Tylko ciężko się wchodzi do wentylacji. O! Wszedłem.
O, ja też.
Nie wyszedłem. O, i teraz tu przy ścianie idziecie. Jest takie tajne przejście.
On, ono.
Xavier tu. O.
No i później widzowie tutaj idziecie. O i patrzcie. No i teraz tutaj, tutaj Tymek. Tutaj, tutaj.
Czekaj. O.
No i teraz widzowie o tutaj i...
To jest takie pomieszczenie i tutaj jest jeszcze dalsze, ale bez pisania kodów w bazie, że ten, w bazie SWAT-ów, to tego nie będzie tutaj pomieszczenia. Znaczy będzie to pomieszczenie, ale to dalsze będzie zamknięte.
Poczekajcie widzowie.
sześć dziewięć dziewięć dwa dziewięć.
Czekaj. Ja coś widzowie jedynie zrobię. No dobra widzowie, teraz idziemy do kina.
Tym kodem. I pamiętajcie, jak wychodzicie, to prosto i lewo.
No.
Z pierwszej osoby prosto, następnie skręcacie w lewo.
No.
Xavier, gdzie ty?
O, no.
Teraz jedziemy do kina. A tak w ogóle, jakbyście nie zauważyli, to kino się zmieniło.
No i jak coś widzowie, to możecie, możecie zawsze ten, możecie zawsze nas dodać do znajomych. Tylko oczywiście trzeba mieć suba i lajka. I dopiero można dodać jak coś. Ja wpiszę, ja wpiszę.
No i teraz wchodzimy tutaj.
Ja wpiszę.
Jeśli oglądaliście part dwa, to powinniście to wiedzieć. Tam part jeden. I wpisujemy tak.
No. Sześć, dziewięć, dziewięć, dwa, dziewięć.
dziewięć, dziewięć. O. I tu jest coś takiego, taki film.
O, dawajcie, dawajcie.
Właścicielu Brookhaven i jego żony.
No. Twórca Brookhaven i jego żona to jest. No.
Jeśli oglądaliście part dwa czy tam part jeden, da się go zrespić, oczywiście.
Ale
E, to było albo w dwójce, albo w jedynce part.
w jedynce, w jedynce jak coś.
A, w jedynce, no.
No, no.
No i to widzowie.
No, możemy w sumie iść.
No, to nawet są strażniki. Dobra, teraz, teraz yy, chyba wejście spod mapy do basenu, widzowie, teraz.
Domki.
Musi.
A, dobra. To najpierw jedziecie do banku.
No banku. Widzowie. Akurat to jest secret nad.
Akurat tu też jest secret, ale on jest w part dwa mitów.
No.
Gdzie ty? Tu. I jedziecie teraz w tą stronę.
A dobra. No i patrzcie. To macie tak, to macie coś.
Drogą.
No i patrzcie, widzowie.
I tu jest przejście.
Teraz tutaj.
Teraz idziemy tutaj i cały czas przy ścianie.
No i patrzcie.
I co prawda, tu jest przejście do basenu, ale my robimy głębsze. Musicie teraz wziąć śpiwór.
No.
I ja wiem, gdzie, jak go dobrze postawić.
Drabinę i śpiwór. Drabinę i śpiwór.
No i teraz jesteście poza mapą. Chodź.
No. No i patrzcie, widzicie?
A teraz dajemy drabinę. No tutaj.
Dobra, mam, mam już, mam już.
Najważniejsze, dawać tutaj drabinę, ewentualnie pod podskoków, bo da się jak skaczesz wejść. I teraz jesteście w tym oto czymś. Xavier, tu.
Czekaj. Ja, ja tą drabinę usunę. No i tu wskoczę, no. No i patrzcie, widzowie.
No i teraz idziecie gdzieś tu
Tutaj trzeba... I śpiwór. Czek...
i śpiwór dajecie.
Dobra, źle dałem. O, jest! Ten śpiwór działa. I patrzcie, widzowie, w basenie jesteście. Ten fioletowy. No i patrzcie, widzowie. Jesteście w basenie. Akurat to jest bardzo...
Jesteście w tym basenie przy spawnie, dosłownie. Ale da się to tutaj zrobić w kilka sekund, bo jak wejdziecie gdzie do basenu, to płyniecie tu do rogu
No, tam do rogu i tam jest te wejście też.
i tam jest to wejście, do którego wcześniej przeszliśmy. Utknąłem.
Fajny mit, widzowie, akurat on jest trudny, powiem wam.
Tak, bo trzeba dobrze e, tego sleeping baga ustawić.
No, dobra, teraz z, z opuszczonym domu.
Nie, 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 teraz zwykłe domki, dobra.
Dobra.
Najpierw jedziemy...
No i pokażemy wam dwa premium takie chaty i ten. No. I tam są, tam są takie sekretki.
O! Najpierw jedziemy do mojego czy do twojego?
No, obojętnie, dobra. Dawaj do mojego.
Okej.
Czekaj, tepnie mi się. A dobra, tutaj. Jak coś... Jak coś widzowie, to to mój nick możecie zatrzymać i możecie mnie doznajdować.
Okay. Otworzę drzwi.
Tymka
Tak samo mnie, ale to za chwilę będzie.
za chwilę będzie pokazane, no. No i patrzcie widzowie, jak nie wiecie, gdzie widzowie jest safe premium w tym chacie, to patrzcie, to tutaj trzeba wejść i tutaj jest safe.
A jak chcecie zrespić ten dom i macie tą niebieską gwiazdkę, co wcześniej mówiliśmy przy odrzutowcu, to jak, jak wyjdziecie i widzicie w dom w naprawie, to obok z gwiazdką ten pierwszy.
Czyli premium. No. No.
I wtedy macie tutaj safe. I proszę.
No, no i
I teraz do mojego.
pod szesnastkę tepnijmy się. Yy, szesnastka. No to jest tym, to jest tym kanik. Też możecie sobie zatrzymać, możecie go do znajdu dać. Tylko pod warunkiem. Sub musi być, subik musi być pod warunkiem. Jak coś.
No właśnie, bo
Bo bez suba nie przyjmujemy doznaj. Jak coś. Sub ewentualnie.
no faktycznie ktoś mi się włamał do domu. Dobra, nieważne.
No dobra widzowie, patrzcie.
I tutaj jak wyjdziecie do basenu i tutaj w rogu jest kolejne przejście.
Wiem, no.
No i proszę.
Można sobie tu... Można na przykład fajne dochowanego jest. Albo widzowie też fajne dochowanego jest ten sekret, który my wam wcześniej z basenem. To też tam jest fajny sekret. Trudno. Najlepszy, fajny dochowanego. Dobra. Teraz musimy zrespić tą chatę. Czekaj.
Czekaj, ja usunę. Nie, ja mogę usunąć.
Możesz?
Tak, bo ja wiem, która. To.
Czekaj. Gdzie to się wchodziło? Czy ty to usuniesz?
Normalnie już usunąłem i stawiam ten nawiedzony. Pokazywaliśmy jeden w nawiedzonym w parcie dwa. Ten nawiedzony jeden sekret. A, i da się tu pod schody wejść i się ukryć.
No.
Ale najbardziej nas interesuje tutaj to, bo patrzcie, teraz jak otworzycie basen, to tu jest trumna.
To. Pod basenem był. No tutaj.
A jak zamknięcie, to wtedy, wtedy macie kryjówkę nachowaną, bo się nie da wypłynąć. Do tej trumny się nie da wejść.
Ty...
A szkoda, że się nie da. Dobra, Xavier, zaś.
Dobra. Widzowie to... Yy... Czekajcie. No to widzowie wszystko już na koniec.
Dobra, to my na koniec
Czy... No.
zamkniemy basen. Schowamy się w basenie. Oj. Dobra, to pa widzowie.
To pa!